Dzień dobry Państwu. Krystyna Krzekotowska, prawnik, nauczyciel akademicki, autorka książki pod tytułem Prawo wyborcze. Kandyduję na posła z warszawskiej listy Konfederacji na numer 17. Pod numerem 17 na ulicy Gombrowicza znajduje się siedziba Światowego Kongresu Polaków, który Państwo tutaj na tej planszy pięknie możecie obejrzeć. Jestem wiceprezesem Światowego Kongresu Polaków i jego współzałożycielem. Chciałam Państwa zaprosić serdecznie na pierwszą w tej kampanii konferencję prasową pod tytułem Forum Dziennikarzy Polonijnych – Uczestnictwo w wyborach Polaków w kraju i Polaków za granicą. Problem polega na tym, że polskie prawo wyborcze, jak opisuję również w tej książce, dyskryminuje bezpartyjnych oraz Polaków mieszkających za granicą. Jest to taka sytuacja, że narusza to wręcz konstytucję, która gwarantuje każdemu równe traktowanie pod względem zarówno czynnego, jak i biernego prawa wyborczego. Zapraszam serdecznie na konferencję, na którym więcej informacji przekażemy na ten temat. To odbędzie się 21 września o godzinie 12 w Warszawie, ulica Gombrowicza 17. Siedziba Światowego Kongresu Polaków. Do miłego zobaczenia. Zapraszam serdecznie. Do widzenia.